Właśnie kończę trenować kolejnego konia, tym razem z serweru U S. Taki trening tego konia, nie wiem, zajmuje mi bodajże dwadzieścia minut. Oj, nie to chciałam kliknąć. Więc kończymy. Ona wygląda jak Celestia. Kończę ją trenować do dziesięciu lat. O, tu skończyłam. No, tu ją wystawię w zawodach. Może coś wygram po drodze. Zawsze coś będzie więcej warte. Um, tak. O, wygrało. O, coś tutaj nie skończyłam. Jezu, daj mi to kliknąć. O, to. Mam mało czasu, bo mam w ogóle zdążyć do... O, skończyłam jednak. Do dziesięciu lat, ale jednak zdążyłam. Konik jest cały wytrenowany, a jeszcze dziesięciu lat nie ma. Jeszcze ją trochę powstawię na zawody. One są puste te zawody, ale później ktoś ją weźmie. Gdzieś coś jest. Okej. To tak przy okazji nagram Pix. Choć i tak wiem, że nie wygram. Ale tam trochę zawsze coś przyniesie. Jakieś więcej ekusów. No i za niedługo mamy dziesięć lat konia. Czyli będziemy mogli ją pokryć, żeby zdobyła bonus. I cóż. Mamy tu jakiegoś konia? Mm, coś tam mamy. Ona nie jest czysta, więc o czystych koni to ja nie szukam nawet. Dobra, kryjemy i zobaczymy, co z tego będzie. Ja tych źrebaków rodzić nie będę, ale e, kobyłka będzie na sprzedaż razem z tymi źrebakami. Mi tych koni nie trzeba. No i możemy zrobić U S G. I mamy cztery źrebaczki jako klaczki. Oj, oj, oj. Cztery klaczki takiego, takiego koloru i takiej, takiej rasy. Więc Celestia będzie teraz na sprzedaż. Ja sobie tak jak wcześniej robiłam, ustawię.
Pomale. Tu jest sześć, to mamy zmienić na cztery. Czyli cztery klaczki. No i wystawiam troszeczkę taniej, bo jest mieszańcem. A mieszańce wiem, że średnio chodzą, więc za pięćset kuponów. No. I stoi kuń. Świecący.